Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski T V. Dzisiaj będę mówił o wojnie na zachodniej granicy pomiędzy zwolennikami różnych opcji, wojnie związanej z falą imigrantów, którzy przybywają z Niemiec, którzy przez Niemców są wpychani do Polski. I teraz zobaczmy. Przypomnę, a, <laughs> zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania, zapraszam do zadawania pytań, najlepiej w mailach. I teraz zobaczmy, ja pamiętam, w takich już jestem latach, że pamiętam wakacje tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt i pamiętam, kiedy w, w, no był strajk w Gdańsku, a w Warszawie wciąż ktoś zaczynał strajkować i część autobusów nie jeździła, autobusów komunikacji miejskiej. No i niektórzy ludzie podchodzili, niektórzy warszawiacy podchodzili do tego z pełnym zrozumieniem, popierali ten strajk, cieszyli się, a niektórzy byli wściekli, wyklinali, bo spóźniali się do pracy, czy nie mogli gdzieś tam dojechać do centrum. Dla tych drugich najważniejsze było ich egocentrycznie pojęty interes, komfort i tak dalej. No i teraz podobne rzeczy dzieją się na granicy, tylko że yy, jeszcze jedna uwaga na marginesie, że to, co działo się, no powiedzmy to był lipiec tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty, to później powoli, yy, znaczy no może nie tak powoli, może szybko przerodziło się w taką ogólnonarodową, ogólnospołeczną solidarność. Wszyscy byli za solidarnością, wszyscy byli przeciwko komunie. Teraz mamy sytuację na zachodniej granicy i tak, e, pojawiają się obrońcy granic, prawda, którzy e, starają się podjąć takie działania, które zatrzymają tych imigrantów przybywających z Niemiec do Polski. E, w związku z tym są też manifestacje przeciwników tych przybywania emigrantów do Polski, domagające się zdecydowanego działania władz. Są też działania władz, to znaczy głównie władze P O dużo mówią, mało robią, zapowiadają wciąż, że od poniedziałku to będzie trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmego lipca Będą wzmożone, czy w ogóle będą kontrole na granicy pod tym kątem, czy ci emigranci, imigranci nie przybywają. No i teraz ciekawe, dlaczego oni to zapowiedzieli tydzień wcześniej. Na razie nic się nie, nie dzieje na tej granicy i tylko ci obrońcy granic działają. Ale nie o tym chciałem mówić. Chciałem mówić yy, o czym innym. O tym, że yy, siedzę sobie na Mazurach, na tarasie takiego domku w lesie, jak Państwo widzą. No i rano przy kawie słucham radia. No i w tym radiu słyszę, że też pojawiają się coraz liczniej manifestacje, w których uczestniczy część mieszkańców miejscowości przygranicznych i oni manifestują przeciwko tym obrońcom granicy i przeciwko tym kontrolom wzmożonym, które, czy, czy w ogóle kontrolom na granicy, które mają być od tego siódmego lipca. Dlaczego y, oni manifestują y, za tym, żeby granica była w pełni otwarta, żeby nie było żadnych kontroli, żeby nie było żadnych obrońców granicy? Manifestują, bo mają z tego powodu jakieś mniejsze lub większe kłopoty, czy mogą mieć mniejsze lub większe kłopoty. No bo będą stali w korkach na granicy jadąc do pracy, bo będą stali w korkach, yy, jeżdżą do pracy do Niemiec. Będą stali w korkach wracając yy, z pracy z Niemiec, to chyba to głównie. No i teraz są takie argumenty, które przytaczają media. Jakiś człowiek mówi, no bo jak ja będę stał w korkach wracając z pracy, to będę mógł mniej czasu poświęcić żonie i dzieciom. Moje dzieci potrzebują mnie. Także domagam się, żeby nie było żadnych kontroli na granicy. No, to jest skrajny egoizm. Prawda? Zobaczmy, że ta solidarność, która kiedyś była, ona się dawno rozsypała, ale tu już nie chodzi tylko o solidarność, tylko chodzi o zdrowy rozsądek, o instynkt samozachowawczy, prawda? O jakieś podstawowe myślenie o dobru wspólnym, a przecież jak chwilę ktoś pomyśli, to to dobro wspólne przekłada się na moje dobro, prawda? Bo jemu kontrole na granicy będą utrudniać życie, więc niech ile chce, tysiące, setki tysięcy przybywa emigrantów z Niemiec, byle tylko on nie miał korków, prawda? I jakby takie całkowity brak myślenia, zdawania sobie sprawy z tego, że te utrudnienia na granicy, które mogą powstać w wyniku działania obrońców granic, w wyniku działania służb państwowych, One w ostatecznym efekcie, efekcie będą służyć wszystkim, wszystkim Polakom, także tym, którzy tam przez jakiś czas będą stali w korkach, czy będą zatrzymywani, kontrolowani na granicy. Władze państwowe ogłosiły, że będą, będzie to kontrola wybiórcza, że będą kontrolowali tylko samochody, które mają przyciemnione szyby, samochody większe, które, no, których nie widać, co one wiozą, prawda, typu takie busiki bez okien, nyski, jakieś półciężarówki i tak dalej. Także te utrudnienia nie będą takie wielkie, ale żeby, ale nawet gdyby one były wielkie, to chodzi o przyszłość całej Polski, chodzi o bezpieczeństwo w Polsce, chodzi o pracę dla Polaków, chodzi o to, żeby no, nie było tego, co jest w Niemczech, prawda? Najbardziej wstrząsający ostatnio wypadek, prawda? Imigrant zgwałcił Polkę, doktorantkę, młodą dziewczynę, potem wydłubał jej oczy podobno śrubokrętem, żeby go nie rozpoznała, i młoda dziewczyna zmarła w szpitalu. To o to wszystko toczy się ta walka, żeby takie sytuacje się nie powtarzały, a, a takich podobnych sytuacji jest w Polsce coraz więcej. Nie mówiąc o tym, że y, trzeba mieć świadomość, że y, Polska zawsze była spokojnym, jednolitym y, społeczeństwem, krajem y, i y, tego typu mniejszości z Afryki, z Azji, w momencie, kiedy są rozproszone, kiedy jest ich niewiele, zachowują się w miarę spokojnie. Kiedy wzrastają w siłę, no, kiedy ta ich liczba wzrasta, no to dzieje się to, co we Francji, że całe dzielnice, całe miasta stają się jakby poza zasięgiem polskich władz, boi się tam wkroczyć policja. Tworzą się bandy, tworzą się mafie, wszyscy się boją, ludzie zaczynają być no, nękani, napadani i tak dalej, i tak dalej. To przykład nie tylko Francji, ale przykład Szwecji. To również przykład Niemiec, prawda? Te słynne sylwestrowe wydarzenia, kiedy kobiety w Sylwestra nie mogły się spokojnie poruszać, bo zatrzymywali je i, i nagabywali imigranci z, z Azji i Afryki. No i teraz y, Znaczy, w Polsce dzieje się bardzo źle, prawda? To, że podzieliła się na dwa plemiona, już tak upraszczając, plemię PiS i plemię P O, no i gdzieś tam w tle ubezwłasnowolniona reszta, że te plemiona myślą tylko partią, interesami tego plemienia, prawda? No bo jak się zastanowić, dlaczego tak wielu Polaków głosowało na Trzaskowskiego, dlaczego tak wielu Polaków głosowało na Platformę Obywatelską, no to racjonalnych powodów nie ma. Powody są emocjonalne, powody rodzi jakaś właśnie irracjonalna nienawiść, niechęć i to nienawiść i niechęć do czego? Do Polski, do Kościoła, do tych wartości, które zawsze w naszym kraju były najważniejsze. Ale myślę, że jeszcze gorsze od tego podziału na plemiona jest już brak, coraz większy brak rozpoznawania tego, co jest polskim interesem i moim interesem, i brak solidarności, brak myślenia o Polsce, brak myślenia o jutrze, o pojutrze, o tym, co będzie za miesiąc, za rok, za dwa. To chyba jest w tej chwili największe zagrożenie. Jeżeli Polacy się nie obudzą, to i nie obudzą się przez kilka dobrych lat, no to, to może być yy, tragedia. I to wielka tragedia. Prawda? Dziękuję bardzo.